Jesteśmy właśnie po Wielkiej Gali Pit Bike, która odbyła się w tym roku już po raz siódmy. Zgromadziliśmy na krzesłach widowni blisko 300 osób. Spotkali się w końcu zawodnicy z offroadu i z asfaltu. I to jest jedyne takie wydarzenie w tym roku, gdzie te ścieżki się krzyżują. Jesteśmy bardzo zadowoleni, ponieważ te okazje, żeby spotkać się tutaj w cywilnych ubraniach, zdarzają się naprawdę rzadko. Ten rok oceniamy genialnie. Udało się nam zorganizować pierwsze Mistrzostwa Polski Offroad wspólnie z klubem gdańskim, które były wielkim wydarzeniem i na pewno historycznym, bo po raz pierwszy poznaliśmy mistrzów Polski na offroadzie. Do tego nowe tory, Słomczyn, Mrągowo, Głogów, wiele rund, jeszcze więcej zawodników, kolejne rekordy frekwencji, więc czego można chcieć więcej?